Witamy w świecie Daci. Nazywam się Mariusz Rataj, po drugiej stronie obiektywu Maciej Kukiełka. Jesteśmy doradcami handlowymi w autoryzowanym salonie sprzedaży samochodów marki Dacia w Lublinie. Zapraszam na następną produkcję. W dzisiejszym odcinku powiem o zmianach modelowych rocznika dwa tysiące dwudziestego do rocznika modelowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, czyli zmiany, jakie zostały dokonane na samochodach z produkcji dwa tysiące dwudziestego od listopada, określane rokiem modelowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zapraszam. Pierwszą zmianą rocznika modelowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego była długo oczekiwana zmiana skrzyni biegów. Dotyczy to silnika jeden zero T C E sto koni, czyli w roczniku modelowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym mamy sześciobiegową skrzynię biegów. Sześciobiegowa skrzynia biegów w odróżnieniu od wcześniejszej, wcześniejszej pięciobiegowej oferuje nieco lepszą dynamikę jazdy. Te biegi są co prawda nieco krótsze, ale za to dynamika jazdy, e, nieznacznie się poprawiła, o ile można mówić o, e, takiej super turbodynamice w, w, w silniku stukonnym. Bieg wsteczny z pierścieniem i na jedynkę, szóstka od siebie do tyłu, szóstka jako tak zwany nadbieg wykorzystywany w, mm, przy szybkiej jeździe na autostradach, na obwodnicach do utrzymania dużej prędkości. Pewną wadą, e, zapewne będzie, może wada to za dużo powiedziane, ale w mieście, e, będzie konieczność częstszego z-, częst-, częstszej zmiany biegów. E, to może troszeczkę denerwować, ale nie przesadzajmy, tylko troszeczkę. To jest pierwsza zmiana rocznika modelowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego w silniku T C E sto koni. Kolejną zmianą, równie mocno oczekiwaną, jak nie mocniej, jest współpraca silnika T C E sto koni z instalacją gazową, z fabryczną instalacją gazową. Mianowicie odpalamy zapłon. O, niedomknięte drzwi. O, i teraz odpalamy zapłon. Odpalenie następuje na benzynie. Za chwilę, e, przełączy się na gaz. Już mamy gaz. I co teraz? Na wyświetlaczu F T F mamy podane parametry spalania gazu, czyli średnie spalanie, zasięg L P G, dystans L P G. No to akurat średnia prędkość do-, nie dotyczy spalania, ale w odróżnieniu od wcześniejszego rocznika modelowego, nie pokazującego tych parametrów, tutaj już mamy przed kierowcą podane parametry zarówno benzyny, jeżeli samochód jedzie na benzynie, oraz gazu, jeżeli samochód jedzie na gazie. To jest druga zmiana rocznika modelowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Za chwilę obejrzymy, jak wygląda wyświetlacz w wersji Comfort, czyli niższej wersji wyposażenia oraz jego współpraca z instalacją gazową, ale dopóki jesteśmy na zewnątrz, kolor niebieski Iron wszedł do oferty kolorów podstawowych, czyli nie tylko w wersji Celebration limitowanej, ale również możecie go kupić w każdej innej wersji, z wyłączeniem wersji Access, gdzie praktycznie nie ma żadnego wyboru. Zapraszam Maćka do wnętrza. Jesteśmy wewnątrz auta, trochę ciasno, krótkie kąty. Już odpalamy silnik w wersji Comfort. Tu jest inny wyświetlacz, ale równie fajne te wskazówki jak w samochodzie sportowym przygotowującym się do szybkiej, dynamicznej jazdy. E, odpalamy silnik.
Odpalamy.
I podobnie jak w, w, w poprzedniej wersji odpalamy na benzynie. Czekamy chwilę, aż silnik przełączy się na instalację gazową. O, średnia prędkość. O, już mamy instalację, podane informacje o spalaniu z instalacji gazowej, czyli dystans, zasięg, średnie spalanie. Te parametry są pokazywane przed kierowcami. Mam nadzieję, że we wcześniejszych wersjach z wcześniejszych roczników modelowych pojawi się po, po pewnym czasie aktualizacja tego systemu. Fajnie by było, aczkolwiek nie mam takich informacji z centrali, że coś takiego będzie. Ale fajnie by było, panie i panowie z centrali, od producenta. To jest czwarta zmiana rocznika modelowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mam nadzieję, że odkryliśmy wszystkie zmiany roku modelowego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Jeżeli ich nie pokazaliśmy, to może ich nie dostrzegliśmy albo nie, nie wiemy o nim, o nich. A napiszcie do nas, jeżeli czegoś, coś przeoczyliśmy. Dzięki za oglądanie naszych filmów, za pozytywne komentarze, za lajki. Szczególnie cieszą nas te pozytywne komentarze, te mniej pozytywne nie do końca. A szczególnie najbardziej cieszy nas to, jak dzwonicie do nas, mailujecie w sprawie zapytania o samochód, bo chcecie kupić samochód, a nie tylko wyrwać ofertę. Telefony kontaktowe, komórkowe, telefony stacjonarne, do mnie trzydzieści siedem, do Maćka trzydzieści sześć, do Maćka trzydzieści sześć, do mnie trzydzieści siedem. Adresy e-mail są do Waszych dyspozycji. Zadawajcie pytania, dzwońcie, mailujcie, wysyłajcie es em esy. To, co tygryski lubią najbardziej, czyli wy tygryski, to kupo-, kupowanie samochodów, a my tygryski to ich sprzedawanie. Gdzieś na pewno się spotkamy. Jeszcze raz dzięki za oglądanie naszego kanału Carrara Dacia Lublin. Polecamy się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Życzę dużo zdrowia.